Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje 5 minut. I wczoraj udało się odtworzyć dźwięki dwukrotnie, odtworzyć stan widoku. Tylko jest jakiś problem z kolejnością, ale o tym się będę zajmował dzisiaj. Więc kolejne 5 minut pracy nad projektem CatchTheFlow. Pora zacząć. Więc jak się okazuje, zmieniłem dźwięk dwukrotnie w moim teście w sandboxie, ale to nie zadziałało, nie dało efektów. W sensie odtwarza się dwa razy ten sam dźwięk. Jeszcze to sprawdzę, uruchamiając. Nie wiem, czy będzie słychać dźwięk, bo mam głośniki uruchomione, ale... Okay, uruchomił się, czy się nie uruchomił? Jest. Jest dźwięk. Jest drugi dźwięk. I teraz moje podejrzenie pada na sortowanie według daty. Prawdopodobnie cały czas wybiera ten starszy event, więc muszę zrobić order by coś. <clears throat> By descending. I teraz powinienem mieć możliwość uruchomienia drugiego dźwięku. Tak mi się wydaje, bo innej opcji chyba nie ma. Czyli mam pierwszy dźwięk i jest drugi dźwięk, więc się udało. Ok. Teraz jeszcze pora byłaby zakomitować moje zmiany, bo pewnie się troszkę tego zrobiło. Git commit. I co ja tu robiłem? Feat implement restore state from events in views. Ok. Powiedzmy, że to tak wygląda.
I teraz pasowałoby zerknąć na Miro. Komenda start sound jest, zdarzenie start, sound started jest, to jest, odtwarzanie z tych dwóch zdarzeń jest, czyli mógłbym powiedzieć, że zrobiłem mojego slice'a pierwszego. Takiego slice'a od początku do końca. Czyli warto byłoby tu wstawić <clears throat> jakiś znaczek określający to, że skończyłem. Pass iframe, icon, jakiś X albo V. V, coś jak tutaj. Są takie? O, jest. Takie sobie coś wstawię. No i generalnie teraz wiem, że nie wiem, ten slice został przeze mnie zrealizowany. To jeszcze sobie zablokuję. Ok. Robiłem też slice'a związanego ze stopowaniem i tutaj w zasadzie nie ma chyba nic innego, nie jest nic innego potrzebne, ponieważ w tym przypadku to odtwarzanie tego stanu, nie jestem pewien, czy się powodzi, czy nie. Jeszcze jest kwestia testów, bo w sumie przygotowałem te testy work sound updated, work sound started i te dane mogłyby się znaleźć po prostu w tych testach, tak, żeby było wiadomo, że ja waliduję to, czy coś innego. Chociaż może ja nie zrobiłem tego slice'a, zaraz. Zobaczę. Tu jest ten widok. A, i tu jest to do zostawione. Oraz... Ok, nie mam testu. To jeszcze tego slice'a nie skończyłem. Bo jeszcze test nie został dopisany przeze mnie. Więc mała pomyłka. Ale już jestem na dobrej drodze. Więc poprawię ten i ten poprzez dopisanie tych testów. I będzie można mówić wtedy, że slice został wykonany. To sobie zduplikuję właśnie test, started, time view. Ja to miałem inną sytuację. Tu miałem sound started, work start updated, sound worker information started.
Work stopped time, sound worker information view test. Ok, i to będzie zadanie na jutro. Więc dzisiaj udało się przetestować, udało się zakomitować zmiany do repozytorium, wypchnąć. W końcu mała poprawka spowodowała to, że zdarzenia aktualizacji dźwięków działają i miałem dwa odtworzenia różnych dźwięków po sobie w sandboxie. Ale prawie mi się udało zrealizować jednego slice'a, ale okazuje się, że muszę dopisać jeszcze testy, o których zapomniałem, więc tym się zajmę i w zasadzie slice będzie zrealizowany i będzie można przejść do kolejnych etapów realizacji projektu CatchTheFlow, ale o tym oczywiście opowiem w kolejnych częściach w przyszłości, takie jak jutro, pojutrze i tak dalej, i tak dalej. Na dzisiaj to już tyle. Dzięki i do usłyszenia, mam nadzieję, w kolejnym odcinku vloga Moje 5 minut. Cześć!